Cześć!
Cześć!
Witajcie na kanale.
Megadyskont kropka p l.
Dzisiaj, kochani, mamy dla Was mega niespodziankę.
Tak.
Otóż przed Wami są wszystkie, no prawie wszystkie figurki kolekcjonerskie, które na pewno dobrze kojarzycie.
Prawie wszystkie.
One są z serii Pop. I mamy, słuchajcie, figurki na przykład filmowe. Mamy figurki z seriali, mamy także figurki z gier.
Z gier też.
Także jeżeli są tu jacyś fani, no to koniecznie, słuchajcie, zostawiajcie kciuki w górę.
Kciuka w górę.
Piszcie w komentarzach, jaki jest na przykład Wasz ulubiony film, serial albo gra.
Pop.
I co? My otwieramy nasze figureczki. To słuchajcie, otwieramy nasze figureczki.
Zaczynamy.
Może najpierw je sobie uporządkujemy.
Tak.
Monia, bierzesz gry?
Dobrze. Ja biorę gry i filmy też.
Dobra, ja tu ułożę, słuchajcie, serię z Frozen, bo tutaj ona jest przepiękna. Patrzcie, jest Anna, jest Elsa i jest nawet Olaf. To jest czaderska sprawa. Wyglądają, słuchajcie, przepięknie wszyscy razem. Monia, ty kogo masz?
Ja mam tutaj gierkę teraz, zobaczcie, Crasha. Fajna, przygodowa gierka, mam nadzieję, że ją bardzo kojarzycie.
Uuu.
Są tutaj dwie figurki, jak widzicie, naszego liska.
Tu, zobaczcie, jest coś dla wszystkich fanów serii Gwiezdne Wojny. Zobaczcie, mamy tutaj, co prawda na razie dwójkę bohaterów. Jak sobie obrócimy oczywiście pudełeczko, to mamy tu z tyłu pokazanych wszy-, pokazane wszystkie figurki, które mamy do zdobycia w kolekcji. A Monia, co ty jeszcze tam masz?
I ja mam, zobaczcie, Harry'ego Pottera. Harry Potter i Albus Dumbledore. Juhu! A tutaj są oczywiście z tyłu do zdobycia pozostałe figurki.
Tutaj mamy jeszcze, zobaczcie, trzy figurki, e, które mamy właściwie, to są pojedyncze figurki z każdej serii. Tutaj mamy Thora z Avengersów, jest też Szczerbatek z filmu Jak wytresować smoka i oczywiście Jon Snow z serialu Gra o Tron. A to, kochani, otwieramy, słuchajcie, na początek Krainę Lodu!
Kraina Lodu! Juhu!
Ja tu mam kogo?
Fajnie!
Mam Elsę w środeczku.
A ja mam Annę.
Dobra, to słuchajcie, tak ładnie otworzę, bo one tak pięknie wyglądają w tych pudełkach, że to szok!
To ja też otwieram Annę. Jak otwierasz Elsę, to ja Annę.
No, słuchajcie, spójrzcie, jakie to są piękne figurki, kochani! Wow, ale śliczne!
Jakie to malutkie!
Ale jakie są, zobaczcie, z jakimi detalami są wykonane. Spójrzcie na włosy, warkocz Elsy, przepiękny! Wow, tu jeszcze widać rękawiczki, jej strój, piękna peleryna. To jest oczywiście Elsa, słuchajcie, z drugiej części filmu, czyli z najnowszego filmu, który właśnie teraz jest w kinach.
A będą stać? Nie, nie będą stać.
Jeszcze otworzymy sobie naszego uroczego Olafka.
<laughs> Olafka! Juhu!
Dobra, zobaczcie, jaki on jest maciutki, spójrzcie.
Jak Anna i Elsa.
O, ale zobaczcie na to! Tu ma śnieżynki, takie małe, ale superowo. No i oczywiście uśmiechnięty Olaf, zawsze jest uśmiechnięty.
No zobaczcie, czas na Harry'ego Pottera.
O, czas.
Ja mam Dumbledora, a Agatka ma Harry'ego.
No.
Juhu, fajowskiego.
Wyglądają super.
I ja już otwieram naszego Dumbledora. Taki on będzie maciutki, taki wygląda jak taki dziadek tutaj w tej figurce.
No, trochę prawda.
Okej.
O.
Okay. Spójrzcie, wow, jak ładnie stoi.
Ale ekstra, zobaczcie, Harry jaki tu ma znak jeszcze na czole.
A Dumbledore jaki ma kostium w ogóle taki różowy.
Ale fajowo. Zobaczcie, peleryna, różdżka, wszystko.
Długie włosy i okulary.
Ekstra.
Dobra, to zobaczcie, mamy Crasha, ale spójrzcie, dwie figurki. Ja akurat mam tutaj taką, jakby był nurkiem, a Agatka ma jak robi takiego świdra właśnie w grze. Uwaga, to otwieramy sobie go. Uwaga, otwórzmy i sprawdźmy, jak prezentuje się on w środeczku.
Ale w ogóle patrzcie.
Jo, spójrzcie, jakie ma płetwy, rzeczywiście będzie nurkiem tutaj.
No.
O, ja cię kręcę, ale czadowo wygląda. A ty, Agatka, co tutaj masz?
Ale zobacz, jaką on ma w ogóle fryzurkę, okulary, słuchajcie.
Co? Tak, ma okulary, płetwy, a spójrzcie tutaj z tyłu. Uuu, ja cię kręcę, też ma takie fajne zabezpieczenie.
Yy, butle, słuchajcie, po prostu,
Tak, butle, tak jak będzie pływał sobie po wodzie. Jeszcze powiem wam, nie byłam na żadnym poziomie, bo ja ogólnie osobiście gram w Crasha, mogę wam się pochwalić, ale nie byłam jeszcze w poziomie, jak Crash właśnie pływał w wodzie.
żeby przetrwał. No.
A tutaj on robi takiego świdra, takiego, takiego kręcioła.
Ale zobacz. Monia, on ma, zobacz, nogę z każdej strony. Dwie z tyłu, dwie z przodu.
Tak. I też ma irokeza takiego. I język wywalony.
No. Ale śmiesznie tu wygląda.
<laughs> Fajnie.
Słuchajcie, zrobi takiego serio kręcioła. Patrzcie.
Juhu! A ja niestety nim nic nie zrobię, ja mogę jedynie to, o, popływać.
Uuu. No, ale fajnie. I to są właśnie takie typowe figurki, słuchajcie, które możecie znaleźć z gier, właśnie też z tej serii.
Właśnie tak.
Teraz zobaczcie, figurki z Gwiezdnych Wojen.
Pora na Star Warsów! Tak.
Na pewno, kochani, oglądaliście, bo ostatnio, już jakiś czas temu właściwie, były nowe filmy właśnie z serii Gwiezdne Wojny. I Monia tutaj ma Rey, słuchajcie, zobaczcie, ona tutaj jest tak wojowniczo już nastawiona razem z tym swoim mieczem świetlnym, to co Monia?
Nie mam Rey. Tak. To ja już sobie ją rozpakuję.
E, tak, a ja mam, słuchajcie, bohatera trochę z takiej ciemnej strony, ciemna strona mocy, o, czyli jest to Kylo Ren, e, wnuk, słuchajcie, e, Vadera, zobaczcie, jego też sobie wyciągniemy.
O ja cię kręcę. O ja cię jej! Już myślałam, że już jej głowa odpada, ale nie, ona ma taką sprężynkę.
Co? Ale patrz, to fajne, oni są na takich podstawkach.
Zobacz! Tak, ale zobacz, jak się głowa rusza, ale jaki ma piękny warkocz!
O, patrz, jemu też.
Ale to fajowskie!
Ale słuchajcie, jak śmiesznie.
W poprzednich figurkach się nie ruszały te głowy, a tutaj się ruszają.
No, no rzeczywiście, ale czad.
Fajnie tak do samochodu sobie położy, tak by o, główką kręciła.
No, zobaczcie na to, jaka peleryna.
Fajnie wygląda.
Tu oczywiście miecze, ale mega wyglądają, super.
Też mam miecze.
Chociaż, e, słuchajcie, tutaj te takie figurki, wiecie, które walczą z dobrem, czyli te złe figurki, to powiem Wam, że wyglądają trochę przerażająco.
Tak.
Popatrzcie tu na tą twarz, no powiedzmy twarz, na maskę bardziej. Rany, ale robią wrażenie.
I ciach!
Teraz zobaczcie, otworzymy ostatnie trzy figurki, które nam zostały, czyli mamy tu Jona Snowa, Thora i Szczerbatka. To co?
Juhu, to ja biorę się za...
Za Szczerbatka?
Tak, za szczerbatka.
Dobra, to dawaj Monia za Szczerbatka.
Otwieramy.
Ja wyjmuję, słuchajcie, Jona Snowa.
Ale fajnie, rety.
Ruszają się jej głowy? Chyba nie.
Nie, wydaje mi się, że nie, co?
O, spójrzcie, jakie ma zielone oczy! Ja cię kręcę jak fajowsko.
Ale fajnie, zobaczcie!
Dwubraśny ogon! Ja, fajnie.
Patrzcie, jak Jon Snow wygląda.
Skrzydła.
Rety, słuchajcie, o nie, kręci głową. Zobaczcie, tu mam miecz. Wow!
Szczerbatek też kręci głową.
Ale wygląda totalnie jak w serialu, słuchajcie, jest identyczny. Ja teraz jeszcze otworzę, słuchajcie, Thora.
Thora? Okej.
Uwaga, no, otworzę Thora. Na pewno oglądaliście Avengersów. Uwaga, gdzie my tu mamy Thora? Jest! O, ale czadowo!
O, ta głowa mu się też rusza.
O, rzeczywiście, on ma tą ruchomą głowę, patrzcie!
Szkoda, że wszystkie te figurki nie mają ruchomych głów, tylko mają takie stabilne.
Ale fajnie! No! O, rety, ale ekstra. Powiemy Wam, że oczywiście figurek do zdobycia, słuchajcie, jest znacznie więcej. Ja dla przykładu pokażę Wam na przykład, na kogo jeszcze możemy trafić z Avengersów. E, mamy akurat Thora, ale kochani, jest też Tony Stark, jest Kapitan Ameryka, jest Hulk, patrzcie na niego, jak wygląda! Jejku, w takiej mniejszej wersji musi wyglądać naprawdę śmiesznie. E, tu jest Thor, e, Thora akurat e, mamy. E, słuchajcie, e, jest też oczywiście Thanos, e, o, Ant-Man jest, ale ekstra jest Nebula, także spójrzcie, ile jest figurek do zdobycia, jest nawet Kapitan Marvel, także kochani, naprawdę mnóstwo figurek. Jeśli oglądaliście wszystkie filmy, wszystkie części, to możecie skolekcjonować, zobaczcie, każdą figurkę.
I spójrzcie, ja tutaj trzymam akurat pudełeczko po y, Dumbledorze i spójrzcie, mamy już oczywiście Harry'ego Pottera, tutaj mamy Rona Weasleya, czyli tego fajnego rudzielca, mamy Hermiona, tutaj jest Dumbledore, Snape'a, właśnie tak, od magii, z tego co pamiętam, oczywiście Lord Voldemort, który walczył zawsze z Harrym Potterem i Hagrid.
To teraz czas poznać pozostałych bohaterów z najnowszego filmu Kraina Lodu dwa. Mamy oczywiście Elsę, Annę i Olafa. Te trzy figurki już Wam dzisiaj pokazałyśmy, ale nie może też zabraknąć Krzysztofa, słodkiego Svena. Zobaczcie, jak fajnie wygląda tutaj w tej wersji. Jest też jakiś nowy bohater o imieniu Matias. Ale możemy też trafić, zobaczcie, na młodą Elsę i na młodą Annę, jak były jeszcze takie malutkie. Czasami tam we wspomnieniach możemy właśnie zobaczyć e, urywki z ich historii z dzieciństwa właśnie w bajce. I mamy jeszcze, spójrzcie, tu na samym dole dwa jakieś nowe potwory. Ale tu, zobaczcie, mamy chyba jakąś taką wodną postać, więc może być ciekawie. Kochani, E, dzisiaj mieliście okazję poznać figurki właśnie z tej serii Pop.
Tak.
E, I tutaj mogliśmy zobaczyć figurki i to z filmów, i z gier, z seriali. Jest ich mnóstwo do zdobycia, także jak jesteście prawdziwymi fanami właśnie jakiejś serii, no to możecie zbierać waszych ulubionych bohaterów, wasze ulubione figurki, kolekcjonować, ustawiać je na przykład gdzieś u siebie na półce w domu.
Tak jak my.
No i właśnie mieć tutaj taką, wiecie, całą serię figurek z danego filmu, gry czy tam serialu. Dawajcie znać właśnie w komentarzach, jaki film, gra albo serial jest waszym ulubionym. Zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Kciuki w górę. Pamiętajcie o dzwoneczku. Pa, pa!
Pa, pa!